Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na Glow Up ze mną w dwadzieścia cztery godziny. Dzisiaj zmieni się wiele rzeczy, ale największą metamorfozą chyba będzie ta metamorfoza włosowa, ponieważ dzisiaj wracam do mojego looku. Wracam do takiego looku, z którym się jeszcze nie utożsamialiście, nie widzieliście mnie w takim wydaniu, ponieważ wracam do mojego wyglądu sprzed dziesięciu, dwunastu lat. Zobaczcie zaraz, jak to będzie wyglądało. Czeka nas metamorfoza włosowa, ale zanim to pokażę Wam takie moje patenty, które wdrożyłam od jakiegoś czasu, które właśnie wpływają na glow up, przy których i cera jest ładniejsza, i my czujemy się piękniejsze, i czujemy się też piękniejsze od wewnątrz, bo zdrowie psychiczne, jak i właśnie nasz wygląd, to jest coś, co również wpływa na nasze samopoczucie. Pokażę Wam łatwy i szybki sposób na to, żeby pić więcej wody. U mnie takim moim patentem są po prostu owoce i warzywa dodawane do napojów. Mam na to fajny sposób, czyli mrożę sobie zarówno owoce, jak i warzywa. U mnie to są na przykład ogórki. Ogórek naprawdę bardzo daje fajny posmak, jeżeli chodzi o wodę i daje też bardzo dobre właściwości zarówno dla skóry, jak i dla organizmu. Przyspiesza też metabolizm. Oczywiście mogłabym użyć też innych opakowań. Jeżeli macie jakieś takie bardziej eko rozwiązanie, to zaproponujcie mi je koniecznie w komentarzu. Ja na razie posiłkuję się takimi foliowymi woreczkami. Układam je jeden na drugim w zamrażarce. Po kilku godzinach, po kilku dniach albo nawet po kilku tygodniach takie owoce można spożyć i zrobić dodatkowo fajną wodę z cytryną na szybko, która będzie od razu już schłodzona. Jedną z ważniejszych rzeczy, jaka wpływa na glow up, jest właśnie woda. Picie wody totalnie to jest game changer i od zawsze dietetycy powtarzają, że pij wodę, pij wodę. Wszyscy, wiecie, lekarze powtarzają pij wodę, faktycznie nasz organizm składa się z wody i naprawdę od momentu, kiedy regularnie piję wodę, stało się to za pośrednictwem moich przygotowań do trasy koncertowej, ponieważ tam dla głosu również musiałam te moje strony nawilżać, pić bardzo dużo wody. Zauważyłam, że moje ciało też zaczęło inaczej wyglądać. Zaczęłam mieć mniej celulitu, zaczęło moje ciało troszeczkę tracić na wadze, a to wszystko za sprawą tego, że pozbyłam się też mojej wcześniejszej wody z organizmu. Bo właśnie za sprawą tego, że się nawadniamy, to tracimy tą wodę z organizmu. Paradoks, co nie? Nawadniamy się, a dodatkowo tej wody nam ucieka, ale właśnie tak to działa. Oprócz wody bardzo ważna jest też dieta i nie muszę mówić o tym, że trzeba wprowadzać do swojej diety więcej owoców, warzyw i tak dalej, i tak dalej, ale to faktycznie bardzo też wpływa na to, jak wyglądamy. I ja zaczęłam to stosować już w ciąży, zaczęłam jeść zdecydowanie więcej owoców, warzyw, no bo po prostu takie miałam zalecenia i zmieniłam trochę tą dietę i słuchajcie, zostałam przy tych przyzwyczajeniach. Zdecydowanie jem więcej warzyw, owoce też bardziej lubię, ale warzywa to jest coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego. Stawiam na jogurt po prostu z owocami, czasami dodaję sobie też granolę, a jeżeli chodzi o warzywa, to stałam się totalnie papryka lover. Papryka to jest dla mnie warzywo, które po prostu mogłoby innych warzyw nie być, ale papryka to jest must. I zauważyłam, słuchajcie, że jem normalnie takie plastry papryki jak chipsy.
Serio, ja lubię tak paprykę. Uwielbiam czereśnie. I to też mi, słuchajcie, zostało po ciąży, bo w ciąży na maksa miałam ochotę na czereśnie. I malinki, i banany. Uwielbiam. I taki jogurcik z owocami gotowy. Kiedyś dla mnie najważniejszym było, żeby posiłek dobrze wyglądał i żeby był, wiecie, taki insta-friendly. Teraz mam coś takiego, że niekoniecznie już zwracam na to taką uwagę, ale faktycznie mam coś takiego, że jeżeli coś jest dla mnie kuszące oczami, to automatycznie staję się głodna i chcę to jeść. Przy jedzeniu, o ile to jest możliwe, bo wiadomo, że odkąd jestem mamą, to mam coś takiego, że jem w przerwach od <laughs> zajmowania się Majusią, ale jak już mam coś takiego, że nie spieszę się z jedzeniem, to słuchajcie, mam taki nawyk do odkładania telefonu, czyli jem nie z telefonem w ręku, bo zazwyczaj miałam coś takiego, że jadłam na szybko, przeglądając jeszcze Instagrama. Zauważyłam, że to, jak używałam telefonu podczas jedzenia, wpływało na mnie negatywnie, głównie na moje zdrowie psychiczne, ponieważ nie skupiałam się wtedy na jedzeniu i w momencie, kiedy skończyłam jeść i też korzystać z telefonu, to w ogóle nawet nie, nie pamiętałam o tym, że coś zjadłam i mój organizm też tak na to oddziaływał. A w momencie, kiedy na spokojnie sobie zjem, skupię się na tym jedzeniu, to mój żołądek, a jak abstrakcyjnie to brzmi, bardziej się na tym skupia i pamięta o tym, że jadłam i jestem bardziej najedzona. Dajcie znać, czy wy też zauważyliście to po sobie, ale to zdecydowanie również wpłynęło na to, że po prostu czuję się lepiej. Jak mam chwilę dla siebie i tą chwilą właśnie jest też jedzenie. Kolejna rzecz, czyli słuchajcie, chwila dla siebie, chwila na ćwiczenia, medytację. Ja zazwyczaj nawet robię to tutaj po prostu na dywanie. I to bardzo wpłynęło na to, że lepiej się czuję i zauważyłam to po prostu po swoim samopoczuciu. Jak mam na przykład taki zły dzień, albo jestem przebodźcowana, albo na przykład ktoś mnie zdenerwuje, to mam coś takiego, że się wyłączam, nie odpowiadam od razu, idę sobie do swojego światka, tam się zamykam, rozkminiam to sobie wszystko, jeszcze raz obmyślam, co się wydarzyło i dopiero potem wracam do kogoś z odpowiedzią. O wiele lepiej się czuję, mam świadome odpowiedzi, potrafię sobie sama zauważyć jakieś problemy i też spojrzeć na sytuację z perspektywy osoby trzeciej, jakkolwiek to brzmi. A teraz chwila dla mnie i co robię? To słuchajcie, po prostu czasem leżę, czasami sobie nawet tak siedzę i po prostu sobie medytuję i spędzam czas sama ze sobą. Puszczam sobie odpowiednio do tego muzykę. Jest to często też muzyka do jogi. Po prostu spędzam czas sama ze swoimi myślami, ze swoim oddechem i doceniam po prostu w tych momentach siebie. Kolejną rzeczą, która wpływa dobrze na moje samopoczucie, jest słuchanie po prostu takiej muzyki, jak lubię. I uwielbiam to, że mam właśnie gramofon i włączam sobie moją ulubioną muzykę i siedzę i słuchajcie, załatwiam sobie jakieś rzeczy, które mam do załatwienia i to jest naprawdę ekstra. To jest coś, co robię rzadko, ale coś, co już robiłam i słuchajcie, bardzo mi pomaga i robię to właśnie dzisiaj na poczet tego glow upu w dwadzieścia cztery godziny. I to jest coś, co znów zalicza się do tego glow upu mentalnego, czyli wypisać sobie swoje wady i zalety, ale głównie skupić się właśnie na tych zaletach, żeby odpowiedzieć sobie na takie pytanie: cenię siebie za. I to jest w ogóle coś, z czym ja na przykład miałam zawsze największy problem, czyli co mogę wymienić jako takie moje mocne strony, właśnie zalety. I nie chodzi tutaj o to, za co ludzie mogą mnie lubić, tylko za co ja siebie prywatnie bardzo lubię. I nad tym się właśnie zastanówcie, jak będziecie sobie to robić w domu i uważam, że to jest ważne.
A teraz czas na taki glow up typowo wizualny, ponieważ pokażę Wam rzeczy, które bardzo lubię i na te zabiegi chodzę sobie regularnie, co półtora miesiąca, co dwa miesiące, a chodzi tutaj właśnie o laminację brwi i rzęs. Ale do tego potrzebuję zmyć już make-up. Połowa twarzy bez make-upu, a to jest z make-upem. Widzicie tę różnicę? A ja lubię akurat swoją cerę i właśnie często się spotykam z tym, że makijażystki mi mówią, że bardzo ładnie wyglądam też bez make-upu i ja siebie bez make-upu też lubię, słuchajcie. A jeżeli chodzi o laminację rzęs, to słuchajcie, lubię ten efekt, ponieważ one są tak delikatnie podkręcone i dodatkowo wtedy wychodzi, jakie ja mam rzęsy długie, bo ja, słuchajcie, nawet mam długie rzęsy, tylko często przez to, że one są na końcach jasne, to one gdzieś tam nikną w oczach, a ten zabieg je tak właśnie podkreśla, ponieważ przez to, że robię sobie też na te rzęsy moje hennę, to są takie podkreślone i lubię ten efekt. I tak prezentuje się bez makijażu. Zazwyczaj pokazuję Wam efekt po makijażu właśnie z tej toaletki, a dzisiaj zmiana z makijażu na bez makijażu. Słuchajcie, moje auto też przeszło glow up. Jak tu jest czysto. Jak wyjeżdżałam teraz na Ibizę, to oddałam moje autko do czyszczenia, takiego totalnego, totalnego czyszczenia i nie widziałam jeszcze od momentu, kiedy wróciłam. Tu jest naprawdę jakby luksusowo czysto. I mój tata jest testerem czystości mojego auta zawsze. I za każdym razem, jak do niego przyjeżdżam, to on mówi: dziecko, no ja ci już umyję to auto, to już naprawdę wstydziłabyś się takim brudnym jeździć. I ja, słuchajcie, jak jeżdżę do domu, to myję to auto, nie? Po to, żeby nie zawstydzić. A chciałabym wam jeszcze pokazać, jaki mam brelok do kluczy. Zarąbałam ze sklepiku koncertowego.
Stand up, be the hero you need, the dreamer you dreamed of. Speak up, scream in the mirror, you're free, you're free, you're free now.
Tak jest przed, a zaraz zobaczycie po.
Light up, you can feel the heat of the spark, the beat of your heart. You can get it.
Widzicie efekt rzęsiorów? To są moje rzęsy. Czajcie? A wyglądają jak takie jeden do jeden albo dwa do jeden. Ogólnie to jest chyba znienawidzona czynność facetów. Jak ja mam Karolowi wyrywać brwi, to mam wrażenie, że to on przeżywa jakieś katusze w domu. Śmiałam, że po prostu go tu przyprowadzę, żeby on te katusze tutaj już przeżywał niż w domu, bo ja myślę, że po prostu chyba jakby się nie wiadomo, co w domu działo. A ja mam takie coś, że już jestem przyzwyczajona do tego i po prostu mnie to nie boli. Ja tutaj nie przeżywam. A teraz czas na kolejny glow up. A co to będzie? Sami zobaczycie. Jedziemy. A kolejną aktywnością są pazy. Dzień dobry. O, hello. Dzień dobry. Zaliczam glow up w dwadzieścia cztery godziny.
Aha, no dobra, ja też właśnie taki odcinek mam.
Zawsze robię e, Frencha, a dzisiaj mam nowy challenge, ponieważ zauważyłam na Pinterestie takie piękne paznokcie. Nie wiem, czy będę się w nich odnajdywała i pewnie znowu skończę z Frenchem. Ja mam coś takiego, że przychodzę z inspiracjami do stylistki paznokci i zawsze pokazuję mnóstwo inspiracji i mówię tak, dobra, dzisiaj to robimy, już na pewno robimy. A wychodzę i tak z tym samym, nie? Czyli albo z baby boomerem, albo z Frenchem, zawsze.
Tego w moim bingo nie było, że będę z werką kosmetyczki zamiast B D S-a, kurde.
Zastanawiam się jeszcze nad czerwonym. Co zrobić? Dobra, zróbmy jeszcze dzisiaj ten French. Skąd ja to wiedziałam? No i postawiliśmy na klasykę, czyli French pozostał. No z takim się czuję jednak najlepiej. Ale powiem szczerze, że bardzo mi się podobają różne paznokcie u dziewczyn, ale jak przychodzi do czego, jak mam ja, ja, ja je zrobić, to jakoś nie mogę. No już po prostu nie mogę.
Siedzę z werką u kosmetyczki, nowe plotki, nowe dramy. Nie odpowiem na twój diss, ale ty odpowiesz, kiedy się spotkamy. Bez makijażu i w dresie, bez makijażu i w dresie.
Paznokcie gotowe, a to nie koniec mojego glow upu, ponieważ glow up trwa dwadzieścia cztery godziny i czas zrobić szybką teleportację do Warszawy. Jestem już w Warszawie, jest kolejny dzień, a ja jestem przed wizytą u fryzjera, ponieważ dzisiaj będę robić naprawdę gigantyczną metamorfozę moich włosów, już się nie mogę doczekać i już bardzo długo to odkładałam, tą decyzję o zmianie, ale dzisiaj wracam zarówno do koloru, jak i do długości, bo dzisiaj szykuje się naprawdę duża zmiana. Chodźcie odwiedzić Mikołaja. Moje włosy.
Czyli co, jesteś gotowa?
Jestem mega gotowa, szczerze mówiąc, nigdy tak nie czekałam na wizytę u fryzjera.
Oddaję ci kamerę. Robimy ciemniej.
Ciemne. Mogę Ci pokazać jeszcze moje inspiracje, jakie sobie nazbierałam.
Okej.
Takie mi się podobają.
Mhm. No to mega ciemne.
Te mi się podobają.
No, ja ci pokażę zaraz, jakie już mam włosy.
Dobra.
To są ciemniejsze i są jaśniejsze, one będą przemieszane. Żeby zrobić taki efekt, wiesz, są mega długie, więc no.
Okej. Dobra. Pół roku temu, jak nie więcej, Mikołaj podczas czesania mnie właśnie na teledysk powiedział: kurde, jakie ty masz naturalne włosy, pokaż mi, jak kiedyś wyglądałaś. I ja pokazałam mu dosłownie to zdjęcie, gdzie ja miałam takie, wiecie, długie, brązowe swoje włosy. Naprawdę tęsknię trochę za tymi włosami, kiedy już miałam, wiecie, swoje naprawdę fajne włosy, ale przez to, że ja tak bardzo eksperymentowałam z włosami, miałam różowe, blond, naprawdę kilka tych kolorów po drodze, to gdzieś tam te moje włosy już faktycznie straciły na długości i już mam teraz krótkie. Szczególnie, że zdecydowałam się, jak byłam w ciąży, obciąć naprawdę bardzo krótkie włosy i już tak nie mogę ich zapuścić, szczególnie przy blondach, no bo blondy cały czas trzeba rozjaśnić, cały czas te włosy automatycznie niszczę, mimo tego, że o nie bardzo, bardzo dbam. I mam takie wrażenie, że jak cały czas i tak bym utrzymywała ten swój blond kolor na głowie, to nigdy bym tych włosów nie zapuściła, a mam teraz zamiar właśnie zapuścić i zobaczymy, jak się będę czuła w tym moim starym kolorze włosów. Nie ma odwrotu, słuchajcie, już mam folię.
Słuchajcie, zaraz się zobaczę po raz pierwszy w brązowych włosach, tak? Ale jest tak bardzo często.
Ciemny blond.
Ciemny blond. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Oż kurde. Ej, dobra, nowa rzeczywistość.
No.
Inaczej, no, ale nie, wydaje mi się, że fajniej. Nie no, dla mnie to już jest brąz. Fajnie.
Działamy dalej.
Działamy. Słuchajcie, tak wyglądają moje włosy przed, a teraz czas je trochę przedłużyć. Włosy gotowe, a zaraz przychodzi Ewelinka, która zrobi mi piękny makijaż. Słuchajcie, do Ewelinki już kilkukrotnie przychodziłam do studia i malowałam je na różne eventy i żeby właśnie zrobić taki glow up, to pokażę Wam jeszcze się w takim pięknym makijażu wykonanym właśnie przez Ewelinkę.
No i jak?
Czuję, że tak właśnie miało być i nawet nie wyobrażam sobie, że będzie aż tak dobrze. No naprawdę. Dziękuję bardzo. I piękny, i mam piękny make-up, i mam piękne włosy.
Proszę cię bardzo.
W ogóle, no to jest prawdziwy glow up w dwadzieścia cztery godziny.
Wszystko.
Ej, naprawdę, aż muszę was przytulić. Pierwszą, pierwszą Ewelinkę, przepraszam. Ale naprawdę, dzięki. Pięknie, piękne włosy, piękny makijaż, naprawdę.
O.
To jest nowa ja.
Ale czad.
Podczas mojej dzisiejszej wizyty, jak kminiłam sobie i szukałam inspiracji pod mojego vision boarda, zrobiłam sobie właśnie taki plan na kolejne miesiące, lata, czyli takie must have'y do odhaczenia na mojej drodze i do odwiedzenia po drodze z kolei. I jednym z takich rzeczy jest odwiedzenie Japonii albo między innymi pojechanie z Majusią i z Karolem na Malibu Beach w Kalifornii. To jest mój vision board, pokazuję na szybko. Jestem już w domu i zaraz zobaczycie reakcję Karola. Moje nowe wydanie.
Ej, wow, ładnie.
Co sądzisz? Ładnie?
Ej, mega ładnie. O skurcze.
Dobra, możesz zobaczyć.
Ej, ale idziesz w kierunku brązowych, widzę.
Ty!
Tak.
Czyli próbujesz takie zrobić e, przejście.
Ładnie, co?
Bardzo ładnie.
Naturalnie.
Dobra, szczerze to mi się ciężko podoba. Mówię szczerze,
Mi też, mega ładnie.
Te.
wyglądasz tak. To jest, wiesz co, niesamowite, że.
Naturalnie.
Ale nie, dojrzale, ale nie staro.
O kurde.
Mam wreszcie brązowe, tak jak chciałam.
Zupełnie inaczej wyglądasz.
No, trochę tak. Tak się teraz prezentuję po metamorfozie.
Ej, no super.
Powrót do brązowych włosów.
Ej, fajnie, mega fajnie. Fajnie, bo masz też takie piosenka jaśniejsze.
Tak.
Ej, super.
I ten.
Czyli widzicie, this is natural era.
Mega.
Przepięknie wyglądasz. W ogóle jakoś mam wrażenie, że podkreślają opaleniznę ciała.
Super.
Pięknie wyglądasz, Słonka, bardzo ładnie.
Bardzo mi się podoba.
Mi też się bardzo podoba.